Skawina od wielu lat realizuje jedną politykę mobilności. W dwa tysiące szesnastym roku powstał pierwszy plan mobilności dla gminy Skawina, w którym zdefiniowano, jak powinien wyglądać system transportowy, oparty nie tylko na transporcie indywidualnym, ale też na transporcie zbiorowym, na kolei, na ruchu rowerów, na ruchu pieszych. Wskazano, jakie działania ma podejmować Skawina, żeby równoważyć wykorzystanie środków transportu. Dzisiaj jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy okazuje się, że znaczną część działań z roku dwa tysiące szesnastego już zrealizowaliśmy. Skawina idzie w stronę kontynuacji tej polityki mobilności, stawia na ruch rowerowy, na ruch pieszy, stawia na transport autobusowy, stawia na to, aby system kolejowy był wydajny i pomagał mieszkańcom w równoważeniu środków transportu. E, SUMP jest stworzony po to, żeby mieszkańcy nie musieli w podróżach obligatoryjnych korzystać z samochodu. Jest po to, aby mieszkańcy mogli wybierać inne środki transportu i daje pewne możliwości, jak z tych środków transportu korzystać. Daje ofertę alternatywną do własnego samochodu.
Jesteśmy w Skawińskim Centrum Komunikacyjnym. Jest to miejsce, które powstało dzięki pierwszemu planu mobilności dla gminy Skawina. To było jedno z głównych zadań w tamtym planie mobilności opisanym i to zadanie zostało zrealizowane. To nie tylko pięknie odrestaurowany dworzec, ale także parking, a przede wszystkim funkcjonująca kolej, która już na dzisiaj dowozi wielu, wielu mieszkańców naszej gminy do Krakowa i z Krakowa. Teraz przystępujemy do realizacji nowego planu mobilności. Jesteśmy w trakcie konsultacji, spotkań warsztatowych, szukamy rozwiązań, które będą alternatywą dla podróży samochodowych. Tak by ta alternatywa, ta oferta inna niż samochodowa była lepsza, była realną alternatywą pozwalającą na to, że mamy prawdziwy wybór pomiędzy samochodem a innymi środkami komunikacji. A do tego, by ta oferta była zrównoważona, by odpowiadała na realia dwudziestego pierwszego wieku i była przystępna cenowo. Plan mobilności to nie tylko zapisy dotyczące funkcjonowania systemu transportowego, ale w naszym planie mobilności chcemy też popatrzeć na te miejsca, na centra jako pewne przestrzenie publiczne. Przestrzenie publiczne, w których nie tylko oczekujemy na nadchodzący pociąg, autobus, ale także jest to przyjazne miejsce do spędzenia czasu. Takim właśnie miejscem jest nasze centrum komunikacyjne, dworcem kolejowym, które nie jest tylko samą poczekalnią, dworcem, ale jest tutaj i biblioteka, i kawiarnia. Można tutaj w miły sposób spędzić czas, skorzystać z usług oferowanych przez dworzec, oczekując na połączenie.
Plan zrównoważonej mobilności miejskiej jest stworzony przede wszystkim dla mieszkańców gminy Skawina. E, Ma pokazywać, jak mie-, jakie rozwiązania możemy stosować, tak żeby pomóc mieszkańcom poruszać się po gminie, a także w podróżach na przykład do Krakowa, czy w drugim kierunku, e, do Oświęcimia. Plan mobilno-, zrównoważonej mobilności miejskiej to dokument, który powstaje w oparciu o ścisłą partycypację społeczną, dlatego mieszkańcy mogą wyrazić swoją chęć, mogą podać nam swoje pomysły.
Między innymi wypełniając formularz na stronie internetowej, biorąc także udział w warsztatach, które realizowane są w tym momencie w Skawinie, a także planowane są w ramach kolejnego etapu konsultacji społecznych w czerwcu tego roku. Działania, które możemy podejmować w ramach SUMP-a, to między innymi budowa nowych kilometrów dróg dla pieszych i rowerów. Możemy uruchamiać nowe połączenia dowozowe do kolei, możemy uruchamiać nowe parkingi Park and Ride w Skawinie, które jak do tej pory sprawdzają się i cieszą się bardzo dużą popularnością.
Jeżeli chodzi o nowy plan zrównoważonej mobilności dla gminy Skawina, to podstawowe zadanie, które stoi przed nami, to kontynuacja rozwoju kolei. Siatki połączeń, ilości tych połączeń i oczywiście jakości pociągów. Mieszkańcy muszą w sposób bezpieczny, wygodny, komfortowy do kolei dotrzeć. Stąd drugie zadanie to jest remarszrutyzacja, czyli zmiana siatki autobusów dowożących ludzi do kolei, do innych ważnych punktów na terenie naszej gminy, naszego miasta i miasta Kraków. To bezpieczne dotarcie do, do kolei, do przystanków autobusowych to oczywiście ciągi pieszo-rowerowe, strefy bezpieczne dla mieszkańców, chodniki, bezpieczne przejścia, cała infrastruktura pieszo-rowerowa, która umożliwia mieszkańcom w bezpieczny sposób dotrzeć do, do kolei lub przystanków autobusowych.
W ankietach, które przeprowadzaliśmy wśród mieszkańców gminy Skawina, jednym z najważniejszych postulatów była kwestia poprawy bezpieczeństwa, zwłaszcza w obszarze szkół. Istotna kwestia dotycząca poprawy bezpieczeństwa poruszających się dzieci do szkół w obrębie ostatniego bezpiecznego kilometra jest działaniem, które Skawina realizuje już od kilku lat i w nowym planie zrównoważonej mobilności miejskiej będziemy stawiali to działanie jako priorytet i będziemy chcieli, żeby to działanie przede wszystkim było kontynuowane. Uzupełnieniem działań, które mogą być podejmowane w lama, w ramach planu zrównoważonej mobilności miejskiej, jest także kwestia integracji, zwłaszcza taryfowo-biletowej, a także działania związane na przykład z zielenią czy poprawą estetyki miejskiej.
Zmiana sposobu funkcjonowania naszych dróg, tak żeby w wyraźny sposób były oznaczone drogi, które mają charakter obwodowy, tranzytowy, a co innego są drogi, ulice, po których przede wszystkim poruszają się niechronieni uczestnicy ruchu, czyli piesi, rowerzyści, użytkownicy hulajnóg i innych urządzeń wspomagających ruch.